Szykujcie się na ceremonię otwarcia!
Igrzyska galaktyczne to będzie proste. Lećcie, dziewczyny!
Klejnoty Tamaranu! Zajmę się tym. Drony do lotu! Musimy lecieć. Witam na wielkiej, wypasionej ceremonii otwarcia Igrzysk Galaktycznych!
Otwieram igrzyska!
Hehe! Oto drużyna superbohaterów!
A teraz prezentuję Akademię Korugar.
Czy też lubisz zapach nadchodzącej zguby?
W waszej szkole może dziś zabraknąć szczęścia.
To są furie!
Cześć!
Co, że co, że jak?
To twoja szansa, by się zemścić.
Czas na zabawę.
Jeszcze mamy mecz hero piłki, boty bojowe. Chętnie skopię tylny pancerz robota. Och tak! I biatlon w parach. Trzeba ich zatrzymać!
Dumni jesteśmy, że dwie świetne szkoły przeszły przez półfinały.
Wielkie brawa!
Furie! Wykończcie te superki!
Spróbuj!
DC Super Hero Girls. Galaktyczne Igrzyska.
Chwilkę, muszę odebrać. Cześć, mamo!
W czerwcu na DVD.